Jesteśmy na powiatowej wystawie koni w Parcicach. Jak pan ocenia to wydarzenie?
No to już kolejna impreza. Myślę, że tych kilku zapalonych do tego pomysłu ludzi, którzy zajmują się na co dzień hodowlą koni, a raz do roku starają się nam zaprezentować swój dorobek, zresztą dorobek również i z ościennych i powiatów, i województw. To jest fajna impreza. No w tym roku akurat tak się złożyło, że w pierwszym terminie ona nam się niestety nie udała, ale konsekwencja ludzi pokazała, że tydzień później impreza się odbyła. Widzieliśmy piękne konie, widzieliśmy cudowny pokaz kawalerzystów z trzydziestego dziewiątego roku. Tylko się cieszyć, oby tak dalej.
Co pan sądzi o imprezach, które ostatnio wyrastają jak grzyby po deszczu? Często właśnie organizowane są przez zapaleńców prywatnych ludzi.
Znaczy, ja sądzę, że to chyba jest dobry trend, że w końcu wyzwala się wielu z nas y, taka chęć do zrobienia czegoś również z myślą o innych. Bo przecież te wszystkie imprezy gromadzą mniejszą albo większą populację naszych mieszkańców i gości, którzy przyjeżdżają. Każda taka impreza to jest naprawdę dobra forma promocji zarówno gminy, jak i powiatu. I my jako powiat no, staramy się uczestniczyć w tych imprezach i na tyle, na ile jesteśmy, byliśmy i mam nadzieję, że będziemy w stanie, to na pewno będziemy również propagować takie imprezy, wspierać je i jeżeli będzie tylko nam dane i zostaniemy o to poproszeni, to będziemy również współuczestniczyć w nich.
Był spot, mega spot Hondy, na który zjechali ludzie z całej Polski. Był festyn rodzinny u pani Kuźmierskiej, teraz znowu wystawa koni i za tydzień mamy dosyć, dosyć ciekawą i oryginalną imprezę pod tytułem Bieg Prosną. Co pan sądzi o tym wydarzeniu? I no, słyszeliśmy też, są kontrowersje odnośnie finansowania przez powiat czy przez gminę, do, dodatkowego finansowania tego, tej imprezy. Co pan o tym sądzi?
To znaczy tak, byłem na wszystkich tych imprezach, o których pan wspomina, bo byłem na Megahondzie, byłem na, na festynie Fundacji Wiktoria. Myślę, że również zdążę jeszcze przed okresem urlopowym być na tej imprezie, o której pan mówi, na tym biegu Prosną. Z enuncjacji prasowych wynika, że to może być bardzo fajna impreza. To może być impreza, która w tej części kraju w końcu będzie po prostu inną imprezą. Będzie promowała coś, co jest związane z ludzkim wysiłkiem, ale również będzie proponowała po tym biegu Prosną jakieś atrakcje związane, no wiemy już, że z mega gwiazdą i programu telewizyjnego i tej edycji, która, która się już zakończyła i zdobył tam pierwsze miejsce. Będzie również kilka innych atrakcji. My jako powiat wspieramy i zaprosiliśmy do udziału w tej imprezie jeden z zespołów i pokryjemy koszt występu tego zespołu.